Drop that fucking ass.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy kolejną niezapomnianą przygodę w Assassin's Creed cztery Black Flag. Pora odzyskać, chyba, tak mi się wydaje, skradzione towary od naszego przyjaciela, z którym właśnie yy, chyba walniemy sobie solidnego kielicha i obmyślimy, jak odzyskać jego skradziony cukier. Przynajmniej misja brzmi odbieranie należności, więc zaczynajmy. Muszę mówić troszeczkę ciszej akurat, ponieważ wszyscy domownicy już śpią, a no, niestety.
God sink me for this pittance. One thousand reals for those maps. That's what? A hundred pound at most. How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world?
Do tej pory nic się nie zmieniło.
Have you ever, um, you ever worked on a plantation before?
You know what I'm thinking? I'd like to see this observatory the governor's going on about. He said it were like a device that could follow people around and show where they were.
A ludicrous idea.
Hmm, ciekawe.
Imagine my wife with such an advantage over me.
And imagine what a thing like that would be worth.
Miałbyś przesrane.
Sell that to the right person and I'd be the richest pirate, privateer in the West Indies. I'll catch you up, Bonnet. There's a sage in that house I must speak to in private.
No, chyba jednak cukru tak szybko nie odzyskamy. A Bonnet imprezuje sobie <laughs> w najlepsze, dobra. Więc przejdźmy może jakoś przez tą plantację. Troszeczkę tutaj po cichu będziemy musieli się skradać, ponieważ jest to strefa strzeżona. Ale muzyczka robi już niesamowity klimat. Ups. Dobra, ślepy jest. Nie zobaczy mnie w tych ciemnościach, nie ma szans. Dobra, przemkniemy tu. Czysto. Uuu. Podejdź, chodź tu. Zobaczcie, jak z nimi się zajebiście rozprawia. Hmm, najwyraźniej ma to gdzieś. Dobry strażnik z niego. <laughs> Nie ma co. Dobra. Okej, wzrok orła. Fucking shit, tu się nie da tak wskoczyć. Dobra. Przejdę tu. Aktywujemy orli wzrok. No i mamy nasz cel. Gwizdnięcie. Wiem, jak to się robi. <laughs> Chodź tu. Dobra, załatwimy to lepiej.
Come to papa. <laughs> Ostrze w gotowości. Tak więc... I załatwiony. Elegancko. Zabij strażników ze strefy śledzenia. Hmm. Możemy się pobawić. Okej, schodzi tutaj. Jest idealny moment, żeby zajść go od tyłu. Oczywiście bez skojarzeń, proszę, ale musimy błyskawicznie zejść tu w krzaki. Bo się zrobi dość gorąco. Okej. Zobaczmy, czy jak zabiję jeszcze jednego strażnika, to co nasz problem? Znaczy nasz problem, nie problem, tylko... Yy, oczy, kur, jak, jak zmniejsz odległość? Fucking shit, przecież tam jest klucz! Zapomniałem go wziąć. Dobra, mój błąd. Okej. Błyskawicznie to nadrobimy. Okej. Take the key. Dobra. I teraz możemy już na spokojnie kontynuować dalej. Cholerka, potem może tak nie wbiegniemy łatwo. Więc musimy przejść z tej strony. Okej. Dobra, no to załatwimy cel numer dwa. Błyskawicznie. Fucking shit, kuźwa, jebana mać! No way, no way, no way, no way, no way, no way, zamknij się, zamknij się, mnie tu nie było. Mnie tu nie było. Kto by przypuszczał, że dadzą się zobaczyć? Dobra, na szczęście yy, nie jest konieczne przejście tego questu zupełnie po cichu. No w sumie i tak wykonamy tak szybko to zabójstwa, że nikt się nie zorientuje. No ale szkoda, byłaby pełna synchronizacja, tak pełnej synchronizacji nie będzie. Ale trudno, będę z tym musiał jakoś żyć. O nie, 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 nie. Fucking shit! Za późno. Mam mało opóźniony refleks teraz. Fuck, żywa tarcza. Nie, bo we mnie strzeli. Jak mnie ustrzeli, to nie będzie fajnie. Dobra, załatw go. Szybko, żywa tarcza. Nie! Ała. Oż ty złama się. Poczekaj, niech tylko cię do, nie tylko cię złapie. Dobra, zginiesz od ostrza asasyna. <laughs> Śpij słodko. Dobra, to mi się podoba. No to okej. Oczywiście można gdzieś tutaj zrobić skok wiary do jakiegoś stogu siana. Kurczę, nie wydaje mi się. Nieważne. No to schodzimy klasycznie po drabince. Fucking shit, kto mnie zauważył? Gdzie? A tu jest jeszcze jeden. Oż ty pierdzielcu. Dobra, załatwimy go błyskawicznie. Dobra. Poszedł spać. Okej. Jego niestety tak łatwo aż podejść nie można, cholera jasna. Co oni tak szybko mnie zauważają? Mam jakieś wzmocnione zmysły. Nie wiem, czy mi kwaszeruje to Abstergo. Dobra.
Okej. Droga prosta. pięćdziesiąt metrów do celu. Tak więc zobaczmy, co ciekawego znajdziemy w tym budynku. Gdzieś tu chodzi jakiś strażnik, ale jest on chyba wyżej. No dobra, ja przeszukam tego. Dlaczego on jest tutaj martwy? Przecież to nie jest moja robota, zaprawdę. O, spora rzeźń. Ktoś nas uprzedził? O, ho, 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 ho.
Basta ya!
Ej, moment, ja jestem po waszej stronie, halo.
What is your true name, Rogue?
No nieźle.
It's, uh... Captain Pissoff.
Where is the sage? To set him free.
I had nothing to do with that. Much as I wish I did.
Take him to the ports.
O.
Send him to Sevilla with the treasure, please.
Oh, wait now! I delivered your treasures, didn't I?
You did, yes. But you robbed us of Duncan Walpole.
Co ja chcę, to prawda. Ale przecież w sumie dostaliście to, to, co chcecie, a mogę się założyć, że na tym całym Duncanie nie za bardzo im zależało. Nawet nie wiedzieli, jak on wygląda.
A despicable display. This tosspot is a ruined man, Caroline. Unfit for life on land, much less at sea.
O, wspomnienia z przyszłości.
If he goes to the West Indies, it's you who'll suffer.
Father! Father! Come, love. Up with you now.
That old muckworm!
Zbyt dobrego wrażenia, stary, to ty nie zrobiłeś.
Wrong about me!
I hope it's so.
You believe me, don't you? Can you not see me? Standing out there on the deck of a ship that's sliding into port.
Dość na dzisiaj.
And there I am, a man of quality. With a thousand doubloons spilling from my pockets. Like drops of rain. I can see it.
<laughs> Marzenia marzeniami, ale mam wrażenie, że chyba przenosimy się do Abstergo. Sądzę po tym odgłosie. Chyba że to tylko zwykłe wczytywanie. Tak, to zwykłe wczytywanie. Masz już ryj.
La cena, cómetela rápido.
Smacznego. Bułka z pasztetem.
You hungry?
Dobra. A to już od razu wiemy, co w trawie piszy. I musimy jakoś po cichu się stąd wydostać.
Now what's your plan, mate?
Find my weapon and steal a ship.
<laughs> Jeżeli nam się to uda, będzie to naprawdę jedna z najbardziej epickich ucieczek, jakie chyba można byłoby sobie wyobrazić. Dobrze. Okej, załatwimy ich po cichu, jednego po drugim. Zacznijmy oczywiście od tego pierwszego tutaj. Fucking shit, zamknij się i spierdzielaj mi stąd. Dobra, ten drugi na szczęście nie podszedł za blisko. O, kolega nam pomaga. To dobrze. Okej. Przyjacielu, chodź tu, chodź tu bliżej, bliżej, bliżej. Kiedy się odwróci, postaram się go zaciągnąć tutaj w ten róg taki. Właśnie, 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 właśnie. No niech mnie, niech mnie szlak trafi. Dobra. Nieważne. Dałem radę inaczej. Okej. Widać, że on się nie patyczkuje, więc poprawmy to. Dobra. Z nim we dwóch powinno być znacznie łatwiej. Niech on weźmie tego z prawej, ja wezmę tego z lewej. Na trzy, cztery, go!
Soldier!
Fucking shit, kurwa.
Unlucky lad.
Dobra. Daliśmy radę. Możemy podnieść broń oczywiście.
Christ, the seas are uneasy today.
Zapomniałem w sumie o tym.
Hurricane. Jesus.
Okej. No to zerknijmy. <laughs> Pełen osprzęt.
We're stealing a brig. Hey, take what you need.
Won't be a minute.
There's many prisoners held on this ship.
Dobra.
Set them free, and they'll sail with us, no question.
No pewnie, że tak. <laughs> Przecież nie będą mieli lepszego wyjścia. Kurczę, mogłem pospacerować po tym statku.
So that's the idea then.
Może ciekawego coś tam znalazł.
Free what men we can, then find a fast ship and flee.
Deszcz. Ale zajebisty. Jaki ładny i to odbicie.
Aye, there's a brig in this fleet. I'll make my way to it.
Rewelacja. Zwróćcie uwagę na to, jak to fantastycznie spływa tutaj po całym okręcie. Co jak co, ale graficy pokazali poziom. Moment, a gdzie, gdzie nasz przyjaciel? Gdzie nasz kolega? Skrył się. Dobra. Załatwmy go po cichu. Ups, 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 ups. Jeden mnie zauważył. Wzmożona czujność. Więc się zrobiło trochę gorąco. Ale chodź tu, kolego. Co prawda w deszczu pewnie niewiele usłyszy. Ale kolega idzie, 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 idzie i to coraz, coraz to bliżej. Dawaj, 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 o kurczę, troszeczkę się spóźniłem. Przełam tą obronę do cholery. A pierdzielę, to ja nie będę się bawić w asasynem, nawet jeszcze nim dosłownie nie jest. Okej. I co, cisza przed burzą? Dokładnie tak. Dobra, uwolnić piratów. Trochę ich tu jest. Nie wiem, czy mogę to zrobić od tak.
Czy będę musiał gdzieś schodzić niżej? Dobra. Nie ma wyjścia. Ciulnij go i zabij tego. Okej. Bez większych problemów oczywiście poradzimy sobie z takimi pachołkami. Żadne wyzwanie dla nas. Ale moment, tu jest coś jeszcze. Chyba jest niżej jednak. Tak, jest zdecydowanie niżej. Poziom. Więc ja się dalej zastanawiam, jak to kurczę mam w ogóle... Dobra, tutaj są więźniowie. Oczywiście uwolnijmy ich wszystkich.
There's a catch to this favor. You're sailing with me.
I'd follow you to hell for this, mate.
<laughs> Dokładnie. Okej. No nic, chyba musimy zejść do innego statku, ale może zrobimy to w jakoś bardziej epicki sposób niż zwykle. Dobra, wbijamy na maszt. A z masztu można skoczyć gdzieś indziej. No way! Ziomek, ty się miałeś tego chycić. No nie spadać mi na dół. Dobra. Chyba, chyba nie zabiją ich, kiedy się od tak tutaj pokażę. Nie, zdecydowanie ich nie zabiją. No chcieli zabić tylko mnie. A co jak co, walki są fenomenalnie zrobione. Oczywiście skradać też jest się zajebiście, ale ja jednak muszę się nacieszyć tym fenomenalnym systemem walki póki co. Przełammy to. Okej. Uwalniamy więźniów i śmigamy na kolejny statek.
Come on, lads. If we're to drown today, it won't be here.
Dobra. Zostały dwa pachołki jeszcze. Jeden leży, a drugi dosłownie zaraz będzie. Okej. Słodkich snów, kolego. Jeszcze zostało paru więźniów. Dziwne, że są rozrokowani aż tak bardzo. Wydaje mi się, że powinni, kurczę, jednak być w jednym miejscu. Znaczy, no, po prostu sześciu więźniów powinno być w jednym miejscu, bo tyle ich było z reguły tutaj. Najwyraźniej gdzieś będzie ich mniej. Dobra, to zrobimy to po asasynowskim stylu. Ciachamy ich! Bang! Okej, czyli po dwóch więźniów tutaj. Oczywiście o was nie zapomnimy.
There's a brig nearby just waiting for us to take her.
I zajmijmy się resztą jeszcze. Ciach. Dobra. Z tymi tak łatwo już nie będzie. <laughs> No, oczywiście słodkich snów, kolego. A, ładnie. O, nie, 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 nie. Nie zauważyłem kontrataku. A ten to ze względu tylko takiego, że kamera mi przeszkodziła. Nie pokazała mi tego. I masz, szmato.
Dobra, teraz na którym statku znajdują się jeszcze jacyś nasi przyjaciele? Dobra. No tylko tutaj nie byliśmy. Ech. Im dobrze tak w tej wodzie? Lepiej byłoby siedzieć na szczycie jakiegoś statku. Wolnego, przecież oswobodziliśmy kilka. Ja w ogóle tak patrzę na to wszystko i wydaje mi się, że tych marynarzy jest ogólnie całej obsługi od statku jest zdecydowanie za mało, ale wynika to chyba tylko i wyłącznie też ze względów na to, że no jakby było tutaj fakt, jakby faktyczna ilość korsarzy, marynarzy, która pływała na jakimś statku, yy, była pokazana tutaj oczywiście, no to musielibyśmy załatwić około pięćdziesięciu sześćdziesięciu żołnierzy co najmniej, ponieważ no, takie statki przewoziły nawet po dwieście osób. Jeżeli graliście w Sid Meier's Pirates, świetna gierka swoją drogą, symulator piractwa, to z pewnością powinniście wiedzieć, że na takich statkach naprawdę bardzo, ale to bardzo duże ilości osób były przewożone. Dobra. Jakiś pachołek tutaj jest. A oni siedzą we włazie. No to nurkujemy. Świetna misja swoją drogą, naprawdę wciąga niesamowicie i pozwala poczuć klimat tego morskiego, pirackiego klimatu. Nic wam nie będzie. <laughs> Dobre wyczucie czasu. No w sumie nie poczujecie nawet. I ciachamy dwóch. Elegancko. W sumie mamy już całą broń, łącznie z ukrytymi ostrzami. Myślałem jednak, że mamy tylko same kordelasy. Ale tu jednak wszystko elegancko odzyskaliśmy.
We're going topside.
Dobra. No to ekipę już mamy. Teraz który statek wybrać? Śmigamy na górę. O, ho, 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 tu już widzę działają i to elegancko. Dobra, czyli bierzemy ten statek. Zajebiście wymyślili z tą liną. Świetnie to wygląda. Okej. Więc bierzemy sobie ten statek, rzecz jasna. Mogę już zrobić interakcję?
Lay aboard, lads!
Save your singing for Davy Jones, you jagabats! It's a hard wind coming!
Moment.
The man speaks true.
Nie zabiłem jeszcze tam reszty.
You lot weigh anchor. As for the rest, half on the foremast and half at the main. Let's outrun this hurricane.
To jest dobry pomysł. Będziemy płynąć między huraganem?
Watch on those galleons. See they don't give us trouble.
Liczę na to. <laughs> Oczywiście tak łatwo oni nam statku nie oddadzą, ale zatopimy ich wszystkich.
They won't.
Dobra, bitwy morskie to jest jedna z bardzo ciekawych aspektów Assassin's Creed. Tego się nikt nie spodziewał, że w ogóle coś takiego będzie.
We're up against it here.
Ale zwróćcie uwagę na to morze i na te wielkie, ale to wielkie, potężne fale. Wygląda to naprawdę obłędnie. Musimy się nieco obrócić to bardziej. Sztorm w takich momentach naprawdę potrafi dość mocno przeszkodzić, ponieważ te statki się chowają Raz się chowają, a raz są idealnie na wierzchu. Strzel z folgierzy? O, no proszę. Teraz. Jeszcze raz. A to wsta- <laughs> To mi się podoba. Okej. Strzelaj! Jest! Elegancko, pięknie eksplodował. Uh! Co to jest? Deszcz meteorytów? What the fuck, statek mi rozpierdzielili? Czy to były jakieś ogniste kule wystrzelone przez jakiś dziwny, potężny statek, który gdzieś tam był, a go nie zauważyłem? Nie mam pojęcia. Dobra. Na razie załóżmy, że to były meteoryty. Fire! Elegancko. Dobra, powinniśmy go mieć w zasadzie już teraz na starcie. Dobra. Statek numer jeden załatwiony, a my musimy jednak płynąć.
You think wise, mate. We're up against it here.
Nie możemy tutaj wystrzelić jeszcze? A kurczę, no właśnie. I tutaj mnie strasznie denerwuje. Wymknij się, flocie. Rozumiem, mamy uciec z tego miejsca. A ja pływałem w kółko, starając się zatopić wszystko, co mieliśmy w pobliżu. Tutaj nie... Oho, ale zaraz, zaraz, zaraz. Kolejna flota przed nami.
I see it.
I teraz niebezpieczne fale mogą być groźne dla twojego... No to prawda. Obróć się do nich dziobem, aby nie odnieść obrażeń. Okej. To musimy się obrócić oczywiście. Skręcamy. O, fuck, fuck, fuck. Jaka dupna fala. Nie fuck, bo polecimy na czołowe. Dziobem, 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 dziobem. A, ja pierdzielę. Co za emocje. Nie mówcie, że tamte wszystkie statki właśnie znalazły się pod wodą. <laughs> Trąba wodna? Co, co to jest? Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie jest trąba wodna? Ja chcę to widzieć. Tam jest! No. A co będzie, jeżeli <laughs> tam wejdę? Nie, no nie będziemy tego testować, ale wystrzeliłem coś w nią, żeby sprawdzić tylko... No nie. Liczyłem na to, że kiedy wystrzelę w taką właśnie bomb, taką właśnie trąbę wodną, to po prostu kiedy kula przeleci przez nią, zrobi taki fajny efekt rozproszenia. No może jednak nie zrobiła tego, bo fizycznie to byłoby też niemożliwe. No, to też jest taka możliwość oczywiście. Chodzi mi o to, że jest pęd za duży, żeby cokolwiek można było zobaczyć, a kula jest wciśnięta i wyruje sobie gdzieś w cholerę. Ale fucking shit, mamy tutaj kolejną trąbę. Ale zbliżamy się, zbliżamy się, zbliżamy się. Zbliżamy się, cały czas do przodu. Lecimy. Okej, nie trąbę powietrza. Mamy też je fajnie zaznaczone na G P S-ie, o tym warto wspomnieć. Tutaj widzę, że się szykuje jakaś kolejna wielka fala.
Statkiem miota na lewo i prawo, muszę cały czas kontrolować, tak żeby utrzymać właściwy tor kierunku. Dobra. Okej, płyniemy teraz z zawrotną prędkością. Sztorm jest teraz właśnie po naszej stronie. Bo dodaje nam, nie można powiedzieć, że nie małego wiatru w skrzydłach. Dobra. osiemset metrów do celu. Co, co, co jest, co jest? Co się dzieje? O, o, o shit. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o, o, ja pierdzielę! Ja to przeżyję? A jednak, ale obróciło mnie też ładnie. Co to, statek widmo? Najwyraźniej. A mogę tam zejść, zerknąć, co tu jest? Odblokować co? Okej. Będę rozwijać wątek fabularny, przecież to robię cały czas. No i proszę. Elegancko piękna pogoda się nam zrobiła. Jak to codzienny, godzinny sztorm na Karaibach, który ma tam praktycznie miejsce codziennie. Zwłaszcza w okresie pory deszczowej. No i sto metrów do celu. A mamy... Aha, to mieliśmy tylko podświetlone. Okej. Udało się nam. <laughs> Padnięty. I co teraz?
We made it! What a mess, Jesus!
<laughs> To jak co, ale bajzel jest konkretny.
By God, we pulled this one straight from the teeth of Neptune.
Ale wszystko wygląda rewelacyjnie.
I'm Edward. Much thanks for your aid back there.
Adewale.
Ever been to Nassau, Adewale?
Not yet.
By God, she took some knocks, didn't she? I think I'll keep her. All hands aft, lads! We're taking this one home!
Płyniemy do domu. <laughs> Jak to fajnie brzmi. Zwłaszcza po tak ciężkiej wyprawie. Mission complete. Flota skarbów. Wolniej, dwudziestu trzech piratów, zabój strażników za rok. No, niestety, nie udało się. Ale zobaczmy, co tam czeka dalej.
Gdzie dopłyniemy? Jakie kolejne przygody nas czekają?
I've made my choice, I...
Jaka śliczna woda.
I'm calling her the Jackdaw. A sly bird I loved as a child back in Swansea.
A dark little creature, no?
Did it rub you wrong when I took this brig as mine own?
It was the sort of rub I have learned to endure, sailing among faces of such fairness.
It's true. Most of these men wouldn't accept you as a captain. So what fair role would complement such unfairness?
I'll be your quartermaster, nothing less.
All right. And as quartermaster, have you any immediate counsel for this tyro captain?
Nie ma sprawy.
Rest and repast would do us good before Nassau. Water for drinking, hunting for food and repairs.
Well reasoned, sir. Hunting it shall be. We'll find a decent place to drop anchor. Spied a few items in the hold earlier.
Okej, no to w takim razie gdzie płyniemy?
Powder and a few pistols.
Dobra, weź kurs na wyspę Abaco.
Think I'll fashion a second holster if I can.
Cóż, kochani, droga jest jednak troszeczkę daleka, więc wydaje mi się,
It's a good start.
One you find laughable.
że to będzie świetny moment na to, aby
Could we talk a moment about the condition of the ship?
What's the trouble?
zakończyć dzisiejszy odcinek z Assassin's Creed cztery.
I had a walk about the gun deck this evening and couldn't stand for what I saw.
Cóż, kochani, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje odnośnie nowych materiałów, zasubskrybujcie mój kanał.
A clutter of linstocks heaped like tinder, and one with a slow match still burning.
Zachęcam was również także do komentowania rozgrywki, jak i również gry.
Christ.
And just nearby, two barrels of gunpowder, closer than man and wife, fit to explode at the touch of a spark.
Napiszcie, czy wam się podoba w ogóle seria Assassin's Creed, co sądzicie o właśnie czwartej serii i tak dalej. Ja żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo
We'll stow ours driven.
As for the cannon, they might as well be tossed.
serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!
Clogged.